Wiesz, kiedy Mari odeszła, Hero przestało obchodzić cokolwiek. Nie chciał wychodzić z łóżka do szkoły, ani schodzić na obiad. Przestał o siebie dbać. Już nie zajmował się gotowaniem ani pieczeniem. Hej Hero, wybacz, że tak późno. Miałem dzisiaj trening po lekcjach. Mama kazała przynieść ci obiad.
Dzięki, Kel. Zjem to później. Postawisz to na biurku?
Ta, jasne. Był w takim stanie przez cały rok. Mama i tata też nie wiedzieli, co robić. Wszyscy staraliśmy się go wspierać i mu pomagać, ale nic nie działało. Pewnej nocy przyszedłem do niego, gdy leżał opatulony kocem. Hej, śpisz?
Nie.
Okej, możemy pogadać?
Kel, jest późno. Nie mam na to siły.
Wiem, ale ciągle tak mówisz. Po prostu rodzice się o ciebie martwią. Wszyscy za tobą tęsknimy.
Weź, Kel. Jakbym chciał jakiegoś kazania, to poszedłbym do mamy.
Staramy się dla ciebie tak, jak możemy.
Wiem, przepraszam, ale jeszcze nie jestem gotowy, by o tym mówić.
Mari nie chciałaby cię widzieć w takim stanie.
Kel, o czym ja właśnie... Boże, co jest z tobą nie tak? Ty też tam byłeś, pamiętasz? Wszystko widziałeś. Więc jak możesz sobie tak po prostu chodzić do szkoły i spotykać się z przyjaciółmi? A ja nie jestem w stanie nawet wyjrzeć przez okno. Mam przed oczami ich ogródek. Rodzice nie powiedzieli mi tego w twarz, ale wiem, że uważają, że dramatyzuję. A ty nawet nigdy...
Hero, to nie tak, że ja...
Ty jej nigdy nawet nie lubiłeś, więc bez problemu możesz zachowywać się, jakby nic się nie stało.
Hej, nie przesadzaj, kochałem ją!
Przestań kłamać! Gdybyśmy byli lepszym wsparciem, powiedziałaby nam o swoich problemach! Powiedziałaby mi...
Nigdy nie widziałam Hero w takim stanie. Naprawdę mnie to zaskoczyło. I byłem tak przestraszony, że aż z oczu poleciały mi łzy. Po chwili do naszego pokoju przybiegli rodzice. Przytulili go i próbowali uspokoić. Ale za to nie zwrócili uwagi na mnie. Po chwili Hero wrócił do siebie. Wręcz od razu rzucił się, by mnie przytulić. Nie mógł przestać mnie przepraszać.
Kel, wszystko okej? Tak strasznie przepraszam.
<laughs> Moja koszulka będzie mokra. Ty bekso. Ale po tym wszystkim Hero przynajmniej zaczął czuć się chociaż trochę lepiej. Znowu o siebie dbał i skupił się na nauce. Zapisał się również na dodatkowe zajęcia. Mimo iż jest naturalnie uzdolniony, ciężko pracuje na swoje sukcesy. Jestem z niego bardzo dumny. Mimo iż wydaje się trochę bardziej zamknięty w sobie, cieszę się, że mam mojego brata z powrotem.
Hero. Szybko! Musimy ją zdjąć!
Mari, proszę, obudź się! Błagam, nie zostawiaj mnie!